Rok dwa tysiące dwunasty jest ogłoszony rokiem Leona Wyczółkowskiego, wybitnego malarza, który w ostatnich latach życia żył i tworzył w naszym regionie. Z tej okazji do Świecia przyjechał tak zwany wyczółkobus, czyli autobus, którego wnętrze nawiązywało do twórczości malarza. Dzięki temu każdy mógł podziwiać reprodukcję jego prac, których oryginały na co dzień należą do zbiorów muzeum w Bydgoszczy. Ponadto każdy z mieszkańców mógł obejrzeć film o Wyczółkowskim, a dzięki temu bliżej poznać jego życie i twórczość.
Mamy rok Leona Wyczółkowskiego, dlatego chcieliśmy właśnie jak najbardziej rozpropagować i ten rok, i dzięki temu też twórczość po prostu Leona Wyczółkowskiego. Chcielibyśmy, żeby osoby, które są spoza Bydgoszczy, również mogły się zapoznać z jego twórczością, dlatego właśnie w naszym Wyczółkobusie jest do obejrzenia jedenaście reprodukcji właśnie obrazów z naszej kolekcji, z kolekcji Muzeum Okręgowego imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy.
No, trudno o Leonie opowiedzieć e, krótko, ale na pewno trzeba powiedzieć, że był to światowy czy europejskiej miary malarz wybierający sobie za swoje miejsce ostatnich lat życia nasz region. To, to jest na pewno bardzo cenne. To był człowiek, który monachijczyk, prawda, Akademia Monachijska, odwiedzał Paryż, gdzie oglądał impresjonistów jak gdyby z pierwszej ręki, te salony. Sam też wrócił z Paryża ze złotym medalem. Wystawiany był w Buenos Aires, to w tej epoce no nie było takie, prawda, powszechne, że te obrazy krążyły tak daleko po świecie, a jednak Leon właśnie taki był, był wykładowcą, też lubił pracę z młodymi malarzami, z młodzieżą i myślę, że naprawdę był wirtuozem, który mógł mieszkać wszędzie, podkreślmy to, ale właśnie te ostatnie lata spędził w Gościeradzu, spędził w naszym, naszym regionie. Pewnie przede wszystkim dlatego, że urzekła go natura tych miejsc, ale jak dziś jeździmy szlakiem no, regionu bliskiego Leonowi Wyczółkowskiemu, właśnie w Wyczółkobusie, to podziwiamy te krajobrazy i przestajemy się temu po prostu dziwić.
Wcześniej odwiedziliśmy Koronowo i tam się cieszyło bardzo dużym zainteresowaniem. Tutaj jesteśmy dopiero od paru chwil właściwie, ale zauważam, że coraz, coraz więcej ludzi rzeczywiście jest chętnych do tego, żeby wejść, zobaczyć tę pracę. Coraz więcej ludzi chce się sportretować, bo mamy również portrecistę, który, który wykonuje portrety mieszkańców danego miasta.
Organizatorzy wystawy podkreślają, że taka forma prezentacji dzieł malarza jest bardzo dobra i cieszy się sporym zainteresowaniem. Warto dodać, że oprócz podziwiania obrazów można było zostać uwiecznionym na portrecie, który na miejscu sporządzał student A S P.
Dobre rzeczy po prostu się bronią. Jeżeli już uda nam się kogoś zachęcić do wejścia na pokład naszej ruchomej galerii, to te obrazy mówią same przez siebie i promują się same. Po prostu mistrz Leon się broni, a my tylko pomagamy mu znowu zaistnieć w świadomości mieszkańców naszego regionu. No przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że są to reprodukcje. Oryginały znajdują się w zbiorach Bydgoskiego Muzeum Okręgowego, bo wiele osób o to pyta, czy przyjechały oryginały. No oryginały nie mogą opuszczać sal muzealnych, ale jest kilka prac, które no, mogą wstrząsnąć. Mnie na przykład zawsze porusza obraz sprowadzenia prochów Słowackiego na okręcie.
rzecznym, który, za którym tą całą akcję sprowadzenia odpowiedzialny właśnie w tej dziedzinie plastycznej był właśnie Wyczółkowski i ten obraz również mamy. Statek Wanda wiozący prochy Słowackiego. To jeden z naprawdę z obrazów, które ma też piękną swoją historię, ale też jest po prostu dobrze narysowany. Myślę, że to są obrazy, które po pierwsze są wirtuozersko dobrze namalowane i to się po prostu czuje, czy rysunki narysowane, ale są bliskie chyba estetyce i duszy tak zwanego zwykłego człowieka. Wyczółkowski, mimo że był wielkim artystą, e, kochał naturę, kochał e, przyrodę, a może dlatego właśnie, że był wielkim artystą, tak mocno to ukochał. E, I chyba każdy z nas coś takiego w sercu nosi. E, Chciałby portretować osoby, które są bliskie jego sercu, krajobrazy, które są jego sercu bliskie i właśnie Leon to robił.